Jsou vevnitř jako kamionu.
W dniu wczorajszym, czyli siedemnastego maja w miejscowości Lipa nad Orlicy w Czeskiej Republice o godzinie trzynastej trzydzieści doszło do wypadku tira, który wjechał w budynek.
Jako autě.
Kierowca jechał od strony Kostelca. Drugi samochód wyjeżdżał z parkingu i nie przepuścił ciężarówki. Kierowca ciężarówki próbował wyhamować i skręcił na lewy pas, ale poleciał bezpośrednio w budynek. Trzy osoby zostały uwięzione w wraku samochodu.
Meta letěl do toho baráku.
Strażacy wydobywali poszkodowanych ponad cztery godziny. Ciężarówką podróżowała rodzina z małymi dziećmi.
Nějak nepodařilo.
Kierowca najwyraźniej źle ocenił prędkość i dystans.
Takže prostě bezmocnost.
Ratowanie poszkodowanych trwało cztery i pół godziny. Ostatnia została uratowana kobieta o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Problem z wydobyciem poszkodowanych był taki, że kabina samochodu była w budynku w gruzach. Interwencja taka dla strażaków była bardzo trudna.